Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałem podjąć taki temat, w jaki sposób złożyć sobie taki zestaw paneli fotowoltaicznych do wykorzystania do grzania wody. W moim przypadku mam zestaw ośmiu paneli, dwa rozdzielone osobno ze względu na brak miejsca. Jeden od drugiego jest oddalony o trzydzieści metrów i y, wykorzystuję ich do zasilania, do grzania wody w bojlerze. Y, bojler mam stolitrowy, może być nawet sto pięćdziesiąt, ale te stolitrowy w zupełności nam do grzania wody wystarczy. Grzałka tysiąc pięćset watów i dosłownie w ciągu trzech godzin latem osiągam temperaturę ponad pięćdziesiąt sześćdziesiąt stopni. Oczywiście zrobiłem sobie kontroler temperatury do niego, który będziecie widzieć na zdjęciu. On jest zbudowany z modułu, który steruje przekaźnikiem. Wykorzystałem tam przekaźnik na dwieście trzydzieści woltów na prąd zmienny. Powinien tam być przekaźnik na prąd stały, ale przy sześciu amperach, które tam właśnie pobiera, nie trzeba się obawiać, że tam wystąpią jakieś duże przepięcie na stykach, które mogą spowodować spalenie tego przekaźnika. Jest to dwudziestopięcioamperowy przekaźnik, więc nie powinno się tam nic zdarzyć. Mam go już trzy lata zamontowane, więc bardzo dobrze się po prostu sprawdza. osiem paneli już trzeba mieć ze względu na to, że w porach wczesnowiosennych i jesiennych, gdy już słońce słabo operuje, no to y, trzeba mieć jakiś zapas y, jednak do tego grzania tej wody. Można mieć i zestaw y, sześciu paneli, ale może się okazać, że to może być mało, że ta woda po prostu nie osiągnie po prostu temperatury. Początkowo miałem tylko zabudowane cztery panele, gdzie tam napięcie dochodziło gdzieś w granicach sto czterdzieści sto pięćdziesiąt woltów. No, grzało to przez jakieś trzy godziny, osiągłem gdzieś w granicach trzydzieści, ponad, lekko ponad trzydzieści stopni. Wystarczało mi to na dwie godziny, tylko było to zbyt mało i Postanowiłem sobie zwiększyć to do ośmiu paneli i wtedy to naprawdę zdało egzamin. Pierwsze panele kupowałem ponad osiemset złotych za jeden panel, czterysta dwadzieścia watowy. Jest drugi zestaw już budowałem w granicach, jeden panel kosztował mnie trzysta złotych i obecnie, jak sprawdzałem, już za trzysta złotych już idzie taki panel kupić. Jeżeli ktoś ma zacięcie do majsterkowania, potrafi sobie to sam zorganizować we własnym zakresie. Nie jest to aż tak trudne. Materiałem można nawet na złomie poszukać jakieś kątowniki czy rurki, pokombinować sobie. Jedynie po prostu trzeba listwy aluminiowe kupić do montażu. Wszystkie akcesoria są dostępne w hurtowniach, więc naprawdę jest to warte, bo człowiek jest wtedy niezależny i naprawdę się to sprawdza. Temperatura, którą osiągam na tym bojlerze, ustawiłem sobie na siedemdziesiąt stopni, a czasami nawet dochodzi do osiemdziesięciu stopni. Jest to zbyt gorąca woda, więc musiałem ten ogranicznik temperatury ustawić na te siedemdziesiąt stopni. Woda jest gorąca do następnego dnia, do godziny jedenastej po prostu jeszcze potrafi ta woda mieć około trzydzieści pięć stopni. Sprawdza się to po prostu rewelacyjnie. Koszt całej takiej instalacji we własnym zakresie y, może oscylować w granicach y, gdzieś y, trzy tysiące pięćset do czterech tysięcy złotych. Jest to uwzględnione z tym. Y, zakup y, kabla odpowiedniego, a musi być to już sześć kwadrat, podwójny kabel, w zależności od długości, którą będziemy potrzebować, więc y, trzeba szukać takich rozwiązań jak najtańszych, żeby po prostu zakupić to w hurtowniach gdzieś, czy sprowadzić sobie, żeby was to wyszło jak najtaniej. Ale naprawdę wydaje mi się, że jest to najsensowniejsza rzecz. Już tyle po prostu materiałów na YouTubie było na ten temat prowadzonych, ale mi się wydaje po prostu, że nie ma co zbytnio przesadzać, do własnych potrzeb po prostu jest to w zupełności wystarczające. Jeżeli po prostu macie jakieś pytania, czy, czy macie jakieś problemy z tym, czy chcielibyście się podzielić ze mną takimi na, na ten temat, to poproszę o komentarze, mile widziane będą. Subskrybuj mój kanał i do